Shalom, witam was wszystkich bardzo serdecznie. No i co ja mam wam powiedzieć? No to powiem wam, że postanowiłem, że raz na jakiś czas, nic się nie martwcie, to tylko raz na jakiś czas powiedziałem, będę wieszał jakąś starą piosenkę. A po co? No zapytajcie się, po co? No, nikt się nie pyta, ale ja i tak wam powiem. Po pierwsze, po to, żeby przypomnieć sobie stare, fajne piosenki, które śpiewaliśmy na różnych koloniach i obozach. Czasem śpiewaliśmy, czasem mruczeliśmy, czasem zdawało nam się, że śpiewamy, ale fajnie było. A po drugie, to po prostu, żeby była okazja trochę się pośmiać. Ponieważ ja nie mam zamiaru być konkurencją ani dla Połomskiego, ani dla Przybylskiej, ani dla paru innych jeszcze znanych polskich piosenkarzy. Także możecie się bez problemu, skolko ugodno śmiać z moich wystąpień. Możecie mówić, że fałszuję. Możecie mówić, że robię głupie miny. Wszystko obleci. Byle tylko można było mieć troszkę dobrego humoru, taką mam nadzieję, troszkę się pośmiać. Bo jak wiadomo, śmiech to zdrowie. Lachen ist gesund. Chyba to powiedzenie niektórzy z nas jeszcze pamiętają. A teraz, jeżeli tylko się da, to spróbujcie troszkę się rozerwać i pośmiać. Shalom, witam Państwa bardzo serdecznie. No i co ja Wam powiem? Okazuje się, że jak powiesiłem to moją pierwszą piosenkę w ramach wypocin własnych, piosenka była Kaczuszka, to różni ludzie mieli pretensje, że to jest lekkie zafałszowanie. A dlaczego? Bo twierdzili, że to jest archiwum, a nieobecne, nie w tej chwili nagrane i tak dalej. No więc, żeby jakoś to wszystkich zadowolić, postanowiłem, że tym razem będzie nagrywane na żywo, czyli dzisiaj. A piosenką będzie ballada o pannie Franciszce.
Gdzieś w pewnym mieście za rogatkami mieszkało dziewczę z rodzicielami, piękna jak anioł, zwinna jak pliszka, wołano na nią panna Franciszka. A zaś jej ojciec, co był rzeźnikiem, zabijał świnie, padały z kwikiem i krew się lała do wielkiej miski. I to był ojciec panny Franciszki. A zaś jej matka, co sklepik miała, co ojciec zabił, ona sprzedała ćwierć kilo szynki, 2 kilo kiszki. To była matka panny Franciszki. A niedaleko od ich zagrody mieszkał se mieszkał studencik młody. On co dzień u nich kupował kiszkę, bo bardzo kochał pannę Franciszkę. A gdy się ojciec dowiedział o tym, chciał studentowi przysunąć młotem. A biedny student zalał się łzami i kupił kiszki ze strychninami. I kupił tego 2 kilo blisko i razem zjedli z panną Franciszką. A gdy to zjedli, zaraz poczuli, że się tą kiszką na amen struli i że ich koniec jest bardzo bliski. I tak się skończył romans Franciszki. A gdy umarli, kazali sobie złote litery wyryć na grobie. Tu leży student z panną Franciszką, co dla miłości struli się kiszką. Z tej to powiastki morał wynika, nie kochaj nigdy córki rzeźnika, bo jak cię jakieś napadnie licho, to dla miłości strujesz się kichą. Bo jak cię jakieś napadnie licho, to dla miłości strujesz się kichą.